Jutrzenko świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj.
Słuchajcie, przed laty, dawno, dawno o dzieci, też był taki dzień cudny, taki jasny maj trzeci. W wielkiej sali sejmowej przed narodem król stawa, odczytano raz pierwszy konstytucję jej prawa.
A gdy rok błyśnie 3 maj, dzień wspomnień i radości, niech cały wielki polski kraj spojrzy się do przyszłości, więc niechaj dziś nasz cały kraj zrozumie i ocenia, czym był dla Polski 3 maj, ta chwila odrodzenia.
Niewiele mam lat, jak widać, lecz mówić po polsku już umiem. Dużo się uczę, poznaję i wiele rzeczy już rozumiem. My małe dzieci Polacy mówimy dziś dziękujemy za Polskę, za dom i za to, że wolni być dzisiaj możemy.
Polska to moja ojczyzna, Polska jest domem mym. Ja jestem Polakiem i mieszkam w domu tym. Nieważne czy dziewczyną, nieważne czy chłopakiem, małym czy dorosłym, każdy jest Polakiem. Kto tu się urodził, zarabia, pracuje, mieszka, bawi, uczy, ten Polskę buduje. Popatrz na niebo.
Popatrz na niebo błękitne, popatrz, jak wiatr goni chmury. Wiosna zielenią tu kwitnie, jesień ma kolor purpury. Trawy na łąkach się złocą i karmi nas ziemia żyzna, a księżyc błyszczący nocą to moja ojczyzna.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste, piękne są nasze barwy,
Ojczysta.
Dziecko to taki patriota mały, na co dzień, a nie od święta. Polską zna flagę i polskie godło, hymn ojczysty pamięta. Dziecko to taki patriota mały, w myślach i czynach przejrzysty. Brzydkich słów ja nie używam, dbam o język ojczysty.
Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna, potem jest w myślach blisko, w pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
My nie chcemy rzeczy zbyt wielkich, tylko tyle, aby każdy się cieszył. My tylko tyle chcemy, aby nie było żadnych nieszczęść na ziemi i aby każde dziecko zawsze miało ojca i matkę.
My jesteśmy dzieci, my kochamy słońce, ptaki śpiewające i drzewa szumiące. Cieszymy się, kiedy mama się uśmiecha i kiedy księżyc w okno zagląda z daleka. By śpiewały ptaki, by szumiały drzewa, by się można cieszyć, pokoju potrzeba.
Jesteśmy Polakami i ty, i ja, i brat. Jesteśmy Polakami, wie o tym cały świat. Jesteśmy Polakami, czy duży, czy też mały. Jesteśmy Polakami, nasz znak to orzeł biały.